Mistrz Eckhart. Kazania. Słowa te zapisane w Ewangelii, a przytoczone przeze mnie po łacinie znaczą: Pan nasz, Jezus Chrystus, wszedł do miasteczka warownego i został przyjęty przez dziewicę, która była niewiastą. A teraz posłuchajcie uważnie, co wam powiem. Osoba, która przyjęła Jezusa, była dziewicą i inaczej być nie mogło. Dziewica to człowiek wolny od wszelkich obcych obrazów. Tak wolny jak wówczas, kiedy jeszcze nie istniał. Tutaj jednak mógłby ktoś zapytać, jak to możliwe, żeby człowiek, który się narodził i w swoim rozwoju doszedł do używania rozumu, był tak wolny od wszelkich obrazów, jak wtedy, kiedy go jeszcze nie było. Człowiek ma przecież takie mnóstwo wiadomości, a są to wszystko obrazy. Jakże więc może on być od nich wolny? Otóż posłuchajcie uważnie następującego wyjaśnienia. Gdyby mój umysł był tak przestronny, że pomieściłby w sobie wszystkie obrazy, jakie mieli ludzie, a nawet te, które są w samym Bogu, tak jednak, że w tym, co robię i czego unikam, nie byłbym do nich przywiązany i żadnego z nich wraz z ich przed i po nie zatrzymywałbym jako swojej własności, lecz raczej byłbym od nich w tej obecnej chwili wolny i oderwany ze względu na umiłowaną wolę Bożą, w pragnieniu nieustannego jej wypełniania, wtedy byłbym prawdziwie dziewicą i żaden obraz by mi nie przeszkadzał. Byłbym nią tak samo jak wtedy, kiedy mnie jeszcze nie było. Powiem nadto, ta dziewiczość w niczym nie umniejsza wartości uczynków, które taki człowiek kiedykolwiek pełnił. Przeciwnie, dzięki niej stoi on dziewiczy, wolny i bez żadnych przeszkód w obliczu najwyższej prawdy.
Tak samo jak oderwany, dziewiczy i wolny jest sam w sobie Jezus. Skoro zdaniem mistrzów bezwzględnym warunkiem zjednoczenia jest podobieństwo, człowiek, który ma przyjąć dziewiczego Jezusa, sam musi być wolny i dziewiczy. Słuchajcie teraz i pilnie uważajcie. Otóż gdyby człowiek pozostał dziewicą, nie zrodziłby owocu. Jeśli ma być płodny, musi się stać niewiastą. Niewiasta to najszlachetniejsze imię, jakie można dać duszy, o wiele szlachetniejsze niż dziewica. Jeśli człowiek przyjmuje w sobie Boga, dobrze postępuje, w przyjmowaniu tym okazuje się on dziewicą. Lepiej jednak, jeśli Bóg staje się w nim płodny. Jedyną bowiem formą wdzięczności za dar jest jego płodność. Wtedy w tej płodnej wdzięczności duch jest niewiastą, która sama z kolei rodzi Jezusa ojcowskiemu sercu Boga. W stanie dziewiczym człowiek otrzymuje wiele dobrych darów. Nie rodzi ich jednak z kolei Bogu, tak jak to czyni w pełnym wdzięczności wielbieniu płodna niewiasta. Wszystkie one ulegają zepsuciu i marnują się, nigdy nie czyniąc człowieka ani szczęśliwszym, ani lepszym. Dziewiczość nie przynosi mu żadnego pożytku, ponieważ pozostaje on dziewicą i nie staje się w pełni płodną niewiastą. Na tym polega strata. Dlatego to powiedziałem. Jezus wszedł do warownego miasteczka i został przyjęty przez dziewicę, która była niewiastą. Takie dałem wyjaśnienie, innego nie ma. Małżonkowie rzadko wydają więcej niż jeden owoc w roku. Tym razem chodzi mi jednak o innego rodzaju małżonków. Mam na myśli tych wszystkich, którzy są przywiązani do modlitw, postów, czuwań i różnych innych zewnętrznych ćwiczeń i umartwień. Wszelkie przywiązanie do uczynku, które pozbawia cię wolności i nie pozwala w tej obecnej chwili poddać się woli Boga i za nim samym iść w tym świetle, którym On ci wskazuje, co masz czynić, a czego unikać. W każdym teraz tak wolny i nowy, jak gdybyś niczego innego poza tym nie miał, nie chciał, nie potrafił.
Otóż wszelkie takie przywiązanie lub każdy zamierzony uczynek, który ci odbiera tę ciągłą nową wolność, nazywam jednym rokiem, ponieważ twoja dusza nie przynosi w tym samym stanie owocu, jeżeli nie spełnia uczynku, do którego byłeś przywiązany. A nadto nie masz zaufania do Boga ani do siebie, dopóki nie spełnisz takiego uczynku. Bez tego nie zaznasz pokoju. Dlatego też nie przynosisz owocu, jeśli nie spełniłeś uczynku. Oto co nazywam jednym rokiem. Owoc będzie jednak mały, ponieważ zrodził się nie z wolności, lecz z przywiązania do uczynku. Takich ludzi nazywam małżonkami, ponieważ skrępowani są przywiązaniem. Przynoszą niewiele owoców, a nadto, jak powiedziałem, są one małe. Dziewica niewiasta natomiast, będąc wolna, oderwana i pozbawiona przywiązań, zawsze pozostaje równie bliska Boga jak siebie samej. Wydaje wiele owoców, a są one tak wielkie jak sam Bóg, ani mniejsze, ani większe. Taki to jest owoc i takie rodzenie dziewicy, która jest niewiastą. A rodzi go ona codziennie 100, 1000, a nawet nieskończoną liczbę razy. Rodzi i staje się płodną z najszlachetniejszej głębi, albo żeby jeszcze lepiej to wyrazić, z tej samej głębi, z której Ojciec rodzi swe przedwieczne słowo, staje się płodną przez udział w tym rodzeniu. Jezus bowiem, światło i odblask ojcowskiego serca. Święty Paweł mówi w liście do Hebrajczyków, że Jezus, chwała i odblask ojcowskiego serca, potęga swego promieniowania, przenika serce Ojca. I Jezus jest z nią zjednoczony, ona zaś z Nim. Jaśnieje ona i błyszczy wraz z Nim jako jedyne jedno, jako czyste, jasne światło w ojcowskim sercu.
Mówiłem też często, że jest w duszy taka władza, która nie dotyka czasu ani ciała, z ducha wypływa i w nim pozostaje. Jest ona całkowicie duchowa. Mowa o umyśle, w tej władzy, w niej Bóg się okrywa zielenią i kwieciem, w takiej samej chwale i radości, jakie ma w sobie samym. Radość ta jest tak serdeczna, tak niewypowiedzianie wielka, że nikt nie zdoła jej w pełni wyrazić. Ojciec Przedwieczny rodzi bowiem nieustannie w tej władzy swego przedwiecznego Syna. W ten sposób, że ona wespół z Ojcem i jedną z nim mocą rodzi Jego Syna i siebie samą jako jednego i tego samego Syna. Gdyby ktoś posiadał na własność całe królestwo lub bogactwa całej ziemi i gdyby wyłącznie ze względu na Boga rozdał je i stał się jednym z najbiedniejszych ludzi, jacy żyją na ziemi, gdyby Bóg zesłał też na niego największe cierpienia, jakie kiedykolwiek na kogoś zsyłał, i gdyby człowiek ten wszystko to znosił aż do śmierci, a Bóg pozwoliłby mu raz jeden ujrzeć na moment, jaki on w tej władzy jest, jego radość byłaby tak wielka, że wszystkie znoszone cierpienia i ubóstwo wydałyby mu się jeszcze zbyt małe. Owszem, nawet gdyby po tym wszystkim Bóg nie przyjął go do Królestwa Niebieskiego, on czułby się aż nazbyt hojnie obdarowany za wszystko, co wycierpiał. Bóg jest bowiem w tej władzy jakby w wiecznym teraz. Gdyby duch był w niej stale zjednoczony z Bogiem, człowiek nie mógłby się starzeć teraz. Teraz bowiem, w którym On stworzył człowieka, teraz, w którym zejdzie z tego świata ostatni człowiek i teraz, w którym ja do was mówię, w Bogu się utożsamiają, stanowią jedno tylko teraz. A ponieważ ten człowiek mieszka z Bogiem w jednej światłości, nie ma w nim ani cierpienia, ani następstwa czasu, lecz tylko niezmienna wieczność. Człowieka takiego nie może w rzeczywistości już nic zadziwić i wszystkie rzeczy są w nim w swej istocie. Dlatego też nie otrzymuje on nic nowego od rzeczy przyszłych, ani od przypadku. Mieszka bowiem w jednym teraz, ciągle nowym i nieprzemijającym. Taka prawdziwie boska wielkość jest w tej władzy.
Jest jeszcze jedna niematerialna władza, która również wywodzi się z ducha, w nim pozostaje i ma całkowicie duchową naturę. Mowa tu o woli. W niej Bóg nieustannie się żarzy i płonie z całym swym bogactwem, słodyczą, rozkoszą. Zaprawdę we władzy tej panuje tak ogromna radość i tak wielka, niezmierna rozkosz, że nikt nie potrafi w pełni jej wyrazić ani ukazać. Raz jeszcze powtarzam, gdyby się znalazł człowiek, który by na jeden moment ujrzał swoim umysłem i zgodnie z prawdą tę radość i rozkosz, wówczas wszystko, co mógłby on znieść, wszystkie cierpienia, jakich Bóg by od niego żądał, byłyby dla niedostateczne. On miałby je po prostu za nic. Więcej jeszcze powiem, stanowiłyby dla niego pełną radość i zadowolenie. Jeśli chcesz wiedzieć, czy twoje cierpienie przychodzi od Boga, czy od ciebie, rozpoznasz to w ten oto sposób. Jeżeli cierpisz ze względu na siebie samego, wówczas cierpienie, niezależnie od jego rodzaju, sprawia ci ból i trudne jest do zniesienia. Ale gdy cierpisz ze względu na Boga i tylko dla Niego, nie sprawia ci On bólu. Nie jest dla ciebie ciężarem, ponieważ brzemię to On sam wtedy dźwiga. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że gdyby istniał człowiek, który by chciał cierpieć dla Boga i tylko ze względu na Niego, to gdyby spadły nań wszystkie cierpienia, jakie ludzie kiedykolwiek znosili, jakie znosi cały świat, nie sprawiłoby mu to bólu i nie byłoby mu ciężarem, gdyż brzemię to dźwigałby Bóg. No, gdyby mi ktoś włożył na plecy jeden cetnar, a ktoś inny podtrzymywał go, równie chętnie wziąłbym na siebie jeden, jak i 100 cetnarów, gdyż nie byłoby to dla mnie ciężkie, nie sprawiałoby mi to bólu. Krótko mówiąc, cokolwiek człowiek cierpi ze względu na Boga i tylko dla Niego, On czyni mu to lekkim i słodkim. Dlatego też na początku dzisiejszego kazania powiedziałem, Jezus wszedł do warownego miasteczka i został przyjęty przez dziewicę, która była niewiastą. Dlaczego?
Musiała ona być dziewicą, a zarazem niewiastą, inaczej być żadną miarą nie mogło. Powiedziałem wam, że Jezus został przyjęty, ale nie powiedziałem jeszcze, czym jest warowne miasteczko. O tym właśnie będę teraz mówił. Wspomniałem już nieraz, że w duchu znajduje się taka władza, która sama jedna jest wolna. Czasem nazywałem ją strażnicą ducha, czasem jak jego światłem, a niekiedy mówiłem, że to jest iskierka. Teraz jednak powiadam, nie jest ono tym lub tamtym, a przecież jest czymś, co bardziej przewyższa to lub tamto niż niebo ziemię. Dlatego nazwę je teraz w szlachetniejszy sposób niż kiedykolwiek to uczyniłem, pamiętając zarazem, że to coś drwi sobie zarówno z takiej szlachetności, jak i z tego sposobu i wznosi się ponad nie. Jest ono wolne od wszelkich nazw, pozbawione wszelkich form oraz tak swobodne i wolne, jak Bóg sam w sobie i tak jak On, doskonale jedno i proste. Do tego stopnia, że żaden sposób nie pozwala zajrzeć do jego wnętrza. W tej samej wzmiankowanej przeze mnie władzy, tej, w której z całym swym bóstwem płonie i ukrywa się zielenią Bóg, w której z całym swym bóstwem płonie w nim również duch, w niej Ojciec rodzi swego jednorodzonego Syna. Tak samo rzeczywiście, jak rodzi go w sobie samym. Bo w tej władzy żyje On prawdziwie, a duch równocześnie z Ojcem rodzi tego samego jednorodzonego Syna i siebie samego jako tegoż Syna. W tym świetle jest On tym samym Synem i prawdą. Gdybyście mogli poznać to moim sercem, zrozumielibyście, co mówię. Słowa moje są prawdą i mówi je sama prawda. Słuchajcie teraz. Warowne miasteczko w duszy, o którym mówię i które mam na myśli, jest do tego stopnia jedno i proste, I tak bardzo przewyższa wszystkie sposoby, że owa szlachetna władza, o której wspomniałem, nie jest godna ani jeden raz, ani jeden moment zajrzeć do jego wnętrza. Również druga wzmiankowana przeze mnie władza. Mowa była o woli i o umyśle, ta, w której Bóg żarzy się i płonie z całym swoim bogactwem i całą rozkoszą, nie waży się tam nigdy skierować spojrzenia. To warowne miasteczko jest tak jedno i proste, to jedyne jedno wznosi się tak wysoko ponad wszelkie sposoby i wszelkie władze, że żadna władza, żaden sposób, nawet Bóg sam nie może zajrzeć do jego wnętrza. <laughs> Zaprawdę. Na Boga żywego nawet On sam ani na chwilę nie zajrzał, ani nie zajrzy do jego wnętrza, jako Bóg istniejący według sposobu i właściwości osób. Nie trudno to pojąć. To jedyne jedno. Nie ma bowiem sposobów ani właściwości. Stąd też, gdyby Bóg miał kiedyś tam zajrzeć, musiałby się wyzbyć wszystkich swoich imion, właściwości osobowych. Gdyby chciał tam zajrzeć, musiałby wszystkie je pozostawić na zewnątrz. Jako proste, wolne od wszelkich sposobów i właściwości jedno. Nie jest on w tym sensie Ojcem, Synem ani Duchem Świętym. Jest jednak czymś, co nie jest ani tym, ani tamtym. Do tego jednego, które nazywam warownym miasteczkiem w duszy, Bóg przychodzi, ale jako jeden i prosty. Inaczej żadną miarą do niego nie wchodzi. Tylko w ten sposób przychodzi tu i pozostaje. Jedynie w tej swojej części i nigdzie indziej dusza jest podobna do Boga. To, co wam powiedziałem, jest prawdą. Na świadka moich słów daję wam prawdę, w zastaw zaś własną duszę. Niech nam Bóg dopomoże, żebyśmy się stali takim warownym miasteczkiem, do którego Jezus przyjdzie, w którym zostanie przyjęty i na zawsze pozostanie w nas, tak jak to wam powiedziałem. Amen.